Siema, witajcie, ja dzisiaj pokażę wam trzy najlepsze gry przeglądarkowe, w których możecie grać na, nawet na laptopie chyba swojej babci, więc słuchajcie, pierwszą grą jest Agmaio. Agmaio, gram już sobie w to w szkole. Jest to naprawdę, znaczy już szkoły nie mam, ale... I Agmaio jest holen... Nie, nie jest holenderskie, to jest po prostu Agario, tylko że takie fajniejsze, bo mamy tutaj różne serwery. Ja sobie, nie wiem, pójdę na Super Sonic i Super Sonic nam do to, że jesteśmy strasznie szybsi. Szybcy, nie? To jest takie samo jak Agario. No i musicie po prostu być mega wielcy i wszystkich rozwalać. Uja pierdziele. Więc no. Pogramy sobie w, trochę w to i jak przegramy, to po prostu idziemy do, pójdziemy do kolejnej gry. Patrzcie, co to jest. Patrzcie, ich... Co jest? Co jest? Aha. I się teraz rozdzieliłem. Super. Typ awczył sobie. Więc no. Nie, typ. Typ nie zje zaraz. Dobra, zjadł mnie. Więc to była pierwsza gra. Słuchajcie, drugą grę nagrał This Stream, to znaczy z stanowiska, poczekajcie. This Stream Predator. Musicie to wpisać, ja wam oczywiście linki do wszystkich gier w opisie, jest taki filmik. O, i on, on gra w, taką, w takiego Mario, nie? Poczekajcie. O, i gra. I to jest to. Full screen Mario. No i mamy. O, i widzicie, możemy sobie już iść. Nie, możemy sobie już grać. <laughs> I gram sobie po prostu. No, jesteśmy większymi, większym Mario. Dobra. Teraz podskoczymy wysoko. Bam. Drugiego teraz. Dobrze. Przeskakujemy. Poczekajcie, bo właśnie this stream pokazywał, że tu jest gdzieś taki ukryty grzybek. Tutaj gdzieś. Jest, mamy go! Jestem głupkiem. Ale zagram sobie jeszcze raz, bo Mario naprawdę mi się podoba. Tak, mamy. Teraz odbijemy grzybka w drugą stronę. Kurde, nie udało się. Bo no, dobra, nie udało się. Więc zaraz spróbujemy znowu da- wziąć tego grzybka.
No serio? Super. Słuchajcie, od razu chcę wam powiedzieć, że robię maraton daily. Ym, bo no, robimy da- maraton daily. Yy, przez chyba dwa tygodnie będzie, będą codzienne filmy. Ale okej, kolejną grą będzie Madeline Stunt Cars. Yy, jest to też bardzo ładna, fajna gra, bo grałem w nią w szkole. Grałem. Grałem w szkole. No i jest to nawet fajna wyspa. No nie, to będzie wiedziała. Mm. Dobra. Bierzemy tryb ładowania. Dobra, szybko, szybko. Dobra. I my musimy mieć flasha, by the way. Tutaj musimy mieć flasha. Lepiej jakby, jakbyśmy mieli. Tutaj będzie mi lagować. No to, bo ta gra nie jest jakoś bardzo wymagająca, ale też nie jest jakoś mało wymagająca. Ale powiedziałem. I w ogóle ja chcę powiedzieć, że za pół godziny idę na pizzę i nie wiem, czy będę coś nagrywał. Ale może nagram coś. A więc to jest fajna gra. No trochę się laguje. I weźmiemy sobie jakieś fajne autko, nie? Tutaj możecie sobie wybierać autka, jakie chcecie. I ja lubię na przykład to auto czterdzieści trzy. Ty, ja miałem taki sam kolor. Ladży. Dobra, i klikamy teraz sobie single player. Single player. Aha, i mamy... I tutaj na górze mamy loading. Mamy loading i mam dopiero trzydzieści trzy procent. <laughs> I co jest? O, dobra. I zaraz nam się powinno włączyć. E, aha, bo no, musicie wziąć create room, e, creating room, room name, nie wiem, Trako najlepszy, bo taka prawda. No creating room! Ale mi się ładuje tak długo. O, dobra. Kiedy nam się to w- władowało? Jak właśnie mówiłem, że ta gra nie jest wymagająca, to kłamałem, bo patrzcie. Bo ladży. Czemu mi ladży? I słuchajcie, shiftem mamy nitro, jak widzicie. I to naprawdę ladży. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli wam się spodobało. Do zobaczenia. Elo, siema, elo.